Wide eyes tell me a story.
No dobrze, po raz kolejny ruszamy w drogę przez... Możesz zawsze odwiedzić pokój dochodzeniowy, aby przenieść... No tak, pamiętam, ale w sumie chyba nie ma za bardzo sensu tam wchodzić. Po raz kolejny ruszamy przez ten szpital. Znowu nie wiem, czego się spodziewać. Okej, na razie pusto. Dobra, ostatnim razem chyba schodziliśmy stamtąd. Droga ewakuacji. Może coś będzie tutaj. Okej. Te dźwięki mi się nie podobają. Drogi pamiętniczku, dzisiaj znalazłem przyjaciela i długo gadaliśmy. To był najzabawniejszy ubaw, jaki mi się trafił. Opowiedziałem mu wszystkie niezwykłe opowiastki o moim durnym psie Bzdurku, a on mi o swoim eleganckim przyjacielu Charlesie Boyce, który nawet jak zasnął, to w najlepszym garniturze. O, ciekawe. Ależ to był cudowny dzień. Duży John nareszcie ma prawdziwego przyjaciela. To chyba stąd słychać te krzyki. Nic, chyba pozostaje nam iść z powrotem na górę. Z nadzieją, że nie spotkamy żadnych negatywnie nastawionych przyjaciół. Okej. Czekaj, to ona tak krzyczy?
Nie chcę, żeby mnie coś zaskoczyło.
Long time no see. Sissy, there's the gift. Can you see? No, I don't think you do. You see yourself as above everyone in here.
Just another inmate, stuck in the past, stuck in here, stuck in a rut.
But then, you always were.
It's why we're here. It's why we're all fucking here.
Trochę to dziwne. Coraz bardziej czuję się jak w jakimś koszmarze. W ogóle gość zawieszony w klatce jak jakiś, wiecie, ptak. Okej. O nie. I ta muzyka, która jest coraz bardziej intensywna. Ciekawe, czy... A nie, nic się nie dzieje. Myślałem, że jakiś komentarz doktorka będzie. Jak się włączało? O? Wszystko mi jedno, muszę dotrzeć do sedna tej sprawy. Nie o to mi chodziło. Chciałem o, właśnie. Latarkę. Wow. O, nie lubię czegoś... Wow, a to co? A, magazynek. O, tutaj też możemy przejść? Chwila, jak się wracało do broni? Chyba tam ktoś jest. Widzicie na mapce? Dobra. Nie pamiętam, jak się... A, nie. Jak się włączało broń? O, dobra.
How many of these fuckers are there?
Wow. Okej. Dobrze, że telefon mnie włączyłem, bo by mnie zaskoczył. Tu nie przejdziemy.
Nowhere else to go.
Wow, co się stało?
Ale się mocno ścięło. Może jakiś obszar się zaczął doładowywać. Ale chwila, najpierw się wrócimy tutaj. Bo tu jest jeszcze dróżka.
Must be where they hold the art therapy classes. Therapy. In this place.
Take out the demons, place them on the page.
Wow.
My paint is red, but it should be black. The puppet master will not be pleased.
Wow. Skąd to się wzięło w ogóle?
How am I seeing this? It must be the tech playing up again.
Aha, no tak. Okej, czyli coś z tym urządzeniem po prostu. Wow. Pad mi zawibrował, jak spojrzałem na ten obraz. O. Znowu. Ciekawe. No ale tak jak zauważył pan Black, prawdopodobnie urządzenie, które mamy na głowie, się psuje. Ech. Oczywiście. Dobrze, że poszedłem najpierw tam, bo teraz już byśmy tam nie wrócili. Tam jest jakieś biuro. O, coś tu mamy. Pacjent 219 narzeka na bóle głowy i sporadyczną utratę przytomności. Choć wedle mojej wiedzy nie odniósł żadnych obrażeń głowy w ostatnich latach. Skąd się biorą bóle? Czy ma charakter psychosomatyczny? Depresja, amnezja? Stanowi dla mnie zagadkę. Mówi, że dręczy nieustanne poczucie winy, wciąż obwinia się za zdarzenia z przeszłości, jednak nie może albo nie chce zdradzić mi bądź doktorowi Benwayowi żadnych szczegółów. Doktor Amanda Barnes. Ciekawe, czy ten numer pacjenta jest przypisany do nas? Czy może jakiś inny numer mamy przypisany? Kurczę, jak ja nie lubię tych manekinów. Zwłaszcza, że te tyłki mają tak wyprofilowane, jakby ktoś chciał je unaturalnić. Co to? No, myślałem, że będę mógł przeczytać te akta. A tutaj? Nie. Napisać też nic nie możemy.
Co to jest? Bo nie chciałbym się w coś wpakować, bo jak tam się zbliżam, to pad wibruje jak szalony. Chyba nic się tu nie dzieje. Nie, dobra, okej. Bo ciekawiło mnie, czy to jest jakaś... Aha, to jakiś gaz ucieka z butli. Bo myślałem, że to jakaś, wiecie, gorąca para leci z jakiejś rury i jak na to wejdę, to będzie nieprzyjemnie. Okej. Tam widzę już następnego kolegę. W ogóle ile książek tu jest? Chwila. Czy to... On się ściska z jakimś manekinem.
Oh, God. What now?
Zobaczmy na mapce. Nie. Dobra, no on chyba już nie jest w stanie nam nic zrobić. Wow! Ich jest więcej. O kurcze! To jest cała sala baletowa. Co oni? Ten ma jakiś telefon w ręce.
What are these? I just don't fucking know anymore.
Can't you see? Open your eyes. It's a party. And you are the guest of honor.
Me? Why? What is all this? Can't you all just leave me alone?
Said the king to his subjects. Who would watch the puppet show? The puppet show for the puppet master. They've worked so hard, worked themselves to death. It's all for you.
You got me mistaken. I'm not your master.
Oh, but you are. You always were. Now drink. Drink yourself blind.
Nie, dziękuję. Nie chce mi się pić. Czyli... O. Czyli oni mnie biorą za ich władcę marionetek w takim razie?
Zawsze jest tuż obok, stoi nad głową, doprowadza do szaleństwa władca marionetek, światło naszych dni, mrok naszych nocy. Chyba już pora, bym spotkał swego stwórcę, dołączył do niego albo zginął z jego ręki. DK, czyli Drift King. Trochę nie bardzo mam ochotę wchodzić głębiej, bo nie chciałbym, żeby się okazało, że oni nagle wszyscy ożyją, bo różne dziwne rzeczy się tutaj już w tej grze działy. All hail Puppet Master. Thou shalt be king hereafter. W ogóle jakiś rytuał tutaj się odprawia. Tańce, tańce. Trochę nie w moim stylu ta impreza, więc ja już podziękuję. Miło z waszej strony, że to dla mnie przygotowaliście, ale muszę lecieć.
Can't leave. You must drink. No master is above his subjects.
Co? Nie. O nie, kolejne wizje.
Quick party! <laughs> Fast party! It doesn't matter. It's the party.
Okej.
<laughs> Is he here? Is he here?
Puppet Master! Puppet Master!
Open the door. Close the door. It's the party.
Puppet Master!
Trochę mi się nie podoba ta impreza, szczerze powiedziawszy. Tak swoją drogą, skoro jestem władcą marionetek, to czemu są tacy agresywni w stosunku... Au! Do mnie. Zapomniałem, jak się przeładowuje. W każdym razie upewniłem się, że lepiej nie dać im dobiec do mnie.
Dobra, jak się przeładowywało? Okej, w ten sposób. Wcześniej chciałem przeładować, ale nie tym przyciskiem. Wy nie ruszycie w moją stronę, tak? Bo tam widzę, następni się kręcą. O, wy skubańce. Kurczę, oni ruszają dopiero jak już jestem naprawdę blisko. Nie, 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 nie. Te wizje są naprawdę, naprawdę niepokojące. Wow. Wow. Okej. Chyba nikt już nie ruszy w moją stronę, co? Uff, pora zakończyć tę imprezę.